Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie w 304 odcinku podcastu BSS bez tajemnic. Ja nazywam się Wiktor Doktór i na co dzień zarządzam klubem ProProgressio, wyjątkową społecznością świata usług dla biznesu. Podcast ten nagrywam codziennie, aby przybliżyć Tobie i innym słuchaczom tematykę, ciekawostki i fakty, jak również inne informacje dotyczące outsourcingu i usług w modelu B2B. Dziś opowiem o 55. wydaniu magazynu Outsourcing&More, a konkretnie o jego polskiej wersji językowej. Outsourcing&More to jedyny w Europie polsko-angielski dwumiesięcznik sektora BSS. W listopadzie 2020 roku obchodzi swoje 9. urodziny i jak zwykle dostarcza masę ciekawej treści. Redakcja ProProgressio na 90 stronach zamieściła tym razem 20 artykułów, 3 zestawy aktualności, tych biznesowych, inwestycyjnych oraz HR-owych, rekomendacje dwóch książek, jedno ogłoszenie rekrutacyjne oraz 14 ciekawych reklam. Outsourcing&More jak zwykle dzieli się na 3 niezależne części: tą biznesową, inwestycyjną i tą, gdzie główna uwaga skupia się na HR. Przejdźmy zatem przez wszystkie z nich. Zanim to jednak nastąpi, dwie wybrane informacje, dwa wywiady, dwie interesujące rozmowy. Pierwsza to wywiad numeru. Jest to moja rozmowa z Mirellą Piwiszkis, psychologiem biznesu i dyrektor generalną w firmie Inspire. Ostatnio sporo mówi się o kobietach. Temat ten nie mógł ominąć także stron Outsourcing&More. Mirella Piwiszkis w swoich wypowiedziach skupia się na kobiecym przywództwie. 4 strony ciekawego wywiadu z bardzo interesującą osobą. Drugi wywiad, o którym chcę wspomnieć już teraz, to rozmowa z Tomaszem Leśniewskim, szefem Centrum Usług Wspólnych Clariant. Wywiad ten to część cyklu SSC Lions, w którym Outsourcing&More prezentuje rozmowy z wybitnymi ekspertami świata centrów usług wspólnych oraz globalnych centrów usługowych. Clariant pochodzi ze Szwajcarii, a Leśniewski opowiada o szwajcarskiej jakości będącej podstawą działań kierowanego przez niego SSC w Łodzi. No to wracamy do reszty materiału. W sekcji biznesowej dwa artykuły o zagadnieniach prawnych. Baker McKenzie opisuje delegowanie za granicę na nowych zasadach, a Chudzik i Wspólnicy opisują regulacje dotyczące branży hotelarsko-turystycznej i eventowej w obliczu pandemii. Jak zwykle niesamowicie ważne informacje przedstawione przez te dwie kancelarie prawne. Zachęcam do ich przeczytania. Sekcja biznesowa w Outsourcing&More To także opis rynku samochodów używanych w Polsce autorstwa Kingsman Finance oraz wywiad z dyrektorem generalnym 3M Global Service Center Poland, panem Vangelisem Savasem o wartościach, jakimi kieruje się Globalne Centrum Usług 3M. To nie wszystko. W części biznesowej przeczytajcie także o wdrożeniu nowego systemu w trakcie pandemii, o którym pisze Anna Trajdos z Worldline, a o tym, czy kontrola jest podstawą zaufania, to z kolei pisze Marta Baran z Adaptive Group. A na koniec Zuzanna Mikołajczyk z Mikomax pochyla się nad rewolucją w obszarze spotkań biznesowych w restauracjach i galeriach handlowych i omawia Hashpace. O co chodzi? No właśnie, jest o czym czytać także i w tej części. Część inwestycyjna w Outsourcing&More otwiera wywiad, jakiego magazynowi udzielili eksperci z Savills, Agnieszka Kuechn oraz Bartosz Plewa. Mówią o sytuacji na rynku biur w południowej Polsce. Następnie cały wysyp informacji i aktualności inwestycyjnych z polskich miast. Tym razem przeczytacie o tym, co dzieje się w Bydgoszczy, Kielcach, Częstochowie, Łodzi, Lublinie, Poznaniu oraz na Pomorzu. Bardzo ciekawe publikacje opisujące otoczenie wielu różnych branż w polskich miastach. Czas na HR-y. To tu Anna Kuszner z Kelly Services opisuje RPA, czyli kiedy robot zastępuje człowieka. To tu Joanna Czyżewska, lider w obszarze kadr i płac w PKP Energetyka, opowiada o tym, jak jej Centrum Usług Wspólnych nie stoi w miejscu. I wreszcie to tu Agnieszka Porębska z Talent Alpha opowiada o przyspieszonej cyfrowej transformacji świata pracy. Na deser Outsourcing&More podaje dwie książki z wydawnictwa One Press. To Gra bez końca oraz Myśl i bogać się. O tym, dlaczego warto sięgnąć po te dwie pozycje, przeczytacie na 88. stronie magazynu Outsourcing&More. Outsourcing&More, tak jak wspomniałem, w listopadzie obchodzi swoje 9. urodziny, w listopadzie 2020 roku i jest to jedyne czasopismo, które nieprzerwalnie w całym tym okresie dziewięcioletnim ukazuje się w odstępach co 2 miesiące. Jest podawane w wersji polskiej i angielskiej i zawsze znajdziecie tutaj bardzo ciekawe treści pochodzące z obszarów biznesu, inwestycji oraz HR-u. Dzisiaj opowiedziałem Wam o tylko kilku artykułach i pozycjach, które znajdziecie w 55. wydaniu polskojęzycznej wersji magazynu, ale pamiętajcie, że wersja angielska różni się od tej polskiej. Nie jest to tłumaczenie tych samych treści, gdyż z uwagi na swój europejski i ogólnoświatowy zasięg te treści w magazynie anglojęzycznym są również prezentowane chociażby z takich krajów jak Ukraina, Litwa, a czasami także Belgia, Wielka Brytania, Niemcy, a nawet Rumunia czy też Egipt.
To, o czym jest w wydaniu 55 w wersji angielskiej, to opowiem Wam w innym odcinku podcastu BSS bez tajemnic, a tymczasem zapraszam Was, abyście wskoczyli na stronę outsourcingandmore.pl i tam znajdziecie swoje wydanie Outsourcing&More, które możecie zaprenumerować, pobrać i czytać, delektować się pełną treścią, która przez ten magazyn jest prezentowana. Magazyn jest dostępny również w serwisie Issuu, ale tam niektóre części jego są wyblurowane. Tak, gdyż pełna wersja magazynu dostępna jest tylko dla stałych prenumeratorów oraz dla członków klubu ProProgressio. Tyle na dziś. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji tego podcastu. Jeżeli Wam się podoba, to polećcie go innym. Możecie go i słuchać, i oglądać. Tak, niektóre części Outsourcing and, nie Outsourcing and More, niektóre części i odcinki podcastu BSS bez tajemnic są nadawane w wersji wideo i je znajdziecie na YouTubie. Dzięki serdeczne, do usłyszenia niebawem. Na razie, cześć!